Kolumna, która jest podporą dla całego ciała, utrzymuje jego ciężar i zapewnia równowagę. Stanowi zaczep dla wielu innych kości, amortyzuje wstrząsy, chroni rdzeń kręgowy. Kręgosłup. Życie bez niego trudno jest sobie wyobrazić.
Można leżeć, prawda? Jeśli to uważamy za jakąś formę życia, czy jakąś formę trwania, no to oczywiście można żyć.
Wbrew obiegowym opiniom kręgosłup wcale nie jest idealnie prosty. Przypomina raczej literę S. Ta charakterystyczna budowa nadaje sylwetce człowieka wygląd, który odróżnia nas od innych zwierząt.
Przez swoją zmianę budowy dynamiki mięśniowej spowodował, że się wyprostowaliśmy i zaliczamy się do kategorii gatunku najwyższego. Dzięki umysłowi i kręgosłupowi staliśmy się ludźmi.
Dziś zbieramy owoce i ponosimy koszty ewolucji, która była na tyle szybka, że nie zabezpieczyła kręgosłupa wystarczająco dobrze. Kręgosłup starzeje się bardzo szybko.
Rolą kręgosłupa jest utrzymanie sylwetki do 30 roku życia, a potem niestety następuje stopniowa degradacja.
Zawsze mówię, a poboli, przejdzie i dobra jest, nie? I tak znowu później, a to jednak nie jest to.
I teraz druga. Bardzo dobrze.
Jeżeli doprowadzimy jeszcze do tego, że nie dbamy o ten kręgosłup, nie stosujemy odpowiedniej higieny, nie wzmacniamy mięśni przykręgosłupowych, jest to tym bardziej szybkie.
To samo też praca ciężka, znaczy wiadomo, no, człowiek też dużo dźwigał, też pracowałam w domu starców, nad starszymi osobami, to też trzeba było z łóżka dźwigać, to z wózka inwalidzkiego. No też takie prace domowe, no i to tak wszystko później wychodzi z biegiem czasu.
Zdrowy kręgosłup to są ludzie do 30 roku życia. Starzenie kręgosłupa, ja, będąc specjalistą, jeśli chodzi o patologię kręgosłupa, zauważam już po 30 roku życia.
Kręgosłup musi być wystarczająco sztywny, aby utrzymać nasze ciało w pionie i wystarczająco elastyczny, byśmy mogli chodzić, biegać, skakać, zginać się. Gdy jest zdrowy, nie myślimy o nim. Jeśli o niego nie dbamy, zużywa się bardzo szybko. Wtedy może być przyczyną ogromnych cierpień.
Pogotowie po mnie przyjechało, to na krześle, jak mnie z krzesła potem na te kładli, to ja już wyłam. Całą drogę już byłam i tu wyłam.
To jest ból, który naprawdę potrafi zniechęcić do życia, a dotyczy on naprawdę czynnych, zawodowo aktywnych ludzi.
Nawet idę bez wózka, proszę. Proszę.
Oj mój Boże kochany, długie siedzenie, stanie, wstawanie, schylanie się, przewracanie na bok. Jak się na przykład zapomniałam i raptem, wie pani, no człowiek coś chce zobaczyć, obejrzeć się, coś sięgnąć, no to potem to było niesamowite, to były bóle niesamowite.
Zmiana ustawienia tego kręgosłupa, zmiana ustawienia kątów kręgosłupa powoduje przebudowę i zmianę tak zwanych sił wektorowych, które powodują, że dochodzi do zaburzeń statyki kręgosłupa i do pojawiania się coraz to nowych dolegliwości.
Taki ból dostałam później do tej nogi, że w ogóle to też była niedziela i dali mi zastrzyk ketonal i później mnie wysłali tutaj na wodociągową i tam leżałam aż do świąt.
Nasz kręgosłup potrzebuje ruchu. Tymczasem od najmłodszych lat spędzamy całe dnie w szkolnych ławkach, a po 8 godzinach pracy za biurkiem siadamy przed telewizorem. Kręgosłupowi nie służy też zbyt ciężka praca fizyczna.
Wtedy dochodzi do bardzo wielu niedobrych przeciążeń.
Mam syna na wózku, nie? Musiałam go podnosić dużo, nie? No i dużo musiałam za dziecko pracować jako w polu.
Pracowałam w zakładach wylęgu drobiu. Nie było to lekko.
Co pani tam robiła?
W sklepie pierwszy mój zawód wyuczony to jest jako sprzedawca.
Nas też nie oszczędzają dolegliwości związane z kręgosłupem, ponieważ także ta praca bywa statyczna, prawda, w jakimś pochyleniu, w jakimś na takiej pozycji, która wymaga niekomfortowego położenia ciała.
Najważniejszą przyczyną rozwoju choroby zwyrodnieniowej kręgosłupa jest jego starzenie się. Zmiany dokonują się powoli, ale stale się pogłębiają. Jak podkreślają lekarze, nigdy nie jest zbyt późno, aby zacząć o niego dbać. Ważne, by robić to systematycznie.
Tak samo jak dbamy o higienę ciała, tak samo jak dbamy o higienę ubioru, jak dbamy o higienę mieszkania, samochodu. Musimy wiedzieć, że jest potrzebna systematyczność i to w miarę częsta systematyczność. Nie możemy sobie powiedzieć, że teraz pracujemy, w związku z tym nie myjemy się, nie sprzątamy domu i robimy to dwa razy do roku. To samo z kręgosłupem. Dbajmy o niego, dlatego że dolegliwości kręgosłupowe pojawiają się nagle, ale pojawiają się dlatego, że było kilkanaście, kilkadziesiąt lat zaniedbań.
Rano wstałam, po prostu nie czułam twarzy. Myślałam, że to jakiś udar, nie wiem, że twarz mi wykręca później właśnie, ale wcześniej miałam dolegliwości, strasznie ręka mnie bolała i tył pleców. I ten ból się przemieszczał.
Optymalny jest taki sposób zaplanowania swojego dnia, aby w tym danym dniu po pracy, mówimy o osobie, która pracuje, miała też godzinę na przykład dla siebie, godzinę, która poświęci na to, żeby wyjść na spacer, na to, żeby pobiegać, pojeździć na rowerze, czy chociażby odprężyć się w kąpieli ciepłej wannie. No. To też jest jakaś forma, prawda, relaksu, gdzie odprężymy się, gdzie nasz organizm się zdąży zregenerować.
Jak pan oddycha, może pan przy wdechu ręce do góry podnieść.
Chcąc uniknąć bólu kręgosłupa, nie unikniemy ćwiczeń. Bywa, że zaczynamy gimnastykować się dopiero wtedy, gdy kręgosłup solidnie da nam się we znaki. Wtedy szukamy pomocy lekarzy i rehabilitantów.
Przede wszystkim ćwiczenia, czyli gimnastyka, kinezyterapia to się nazywa, fizykoterapia, czyli zabiegi prądowe, stosujemy bardzo rozlegle, oraz takie zaopatrzenie ortopedyczne, bo to też jest czasami wymagane do tego, aby ustabilizować tego pacjenta, zaopatrzyć i po to, żeby mógł on funkcjonować.
Bywa jednak, że sama rehabilitacja nie wystarcza. Aby pacjent mógł w miarę sprawnie funkcjonować, niezbędna bywa operacja. Wiąże się to ze wstawieniem do kręgosłupa śrub i metalowych prętów.
Zakładając tego rodzaju stabilizatory, usztywniamy ten kręgosłup w określonej pozycji i tym samym dajemy szansę na to, aby ta choroba, czyli to przemieszczanie się tych trzonów nie postępowało dalej.
Ten pacjent będzie tak funkcjonował jak przed operacją i na pewno lepiej. Natomiast jest teraz okres rehabilitacji potrzebny na wgojenie tego systemu. W związku z tym nadal będziemy traktować tego pacjenta jako naszego pacjenta wymagającego troski i nadzoru. Natomiast po zakończeniu rehabilitacji mamy taką nadzieję, że wspólnie z pacjentem doprowadzimy do tego, komfort jego życia znacznie się poprawi.
Aby tak było, pacjent nie uniknie rehabilitacji. Ćwiczenia będą musiały rozpocząć się już w drugiej dobie po zabiegu.
Często tak jest, że pacjenci w jakiś sposób niechętnie chcą się podnosić na drugi dzień, dlatego też jest taka rola nasza, żeby porozmawiać z tym pacjentem, wytłumaczyć mu, że to jest bardzo ważne, żeby się podnieść po tym zabiegu bezpośrednio właśnie dzień po.
Chorób kręgosłupa związanych z jego starzeniem się nie jesteśmy w stanie uniknąć. Bardzo ważne jest natomiast, aby ten proces maksymalnie opóźnić. Aby filar naszego ciała utrzymać jak najdłużej w dobrej kondycji, pracę nad nim musimy rozpocząć już w dzieciństwie.
Inwestycja w kręgosłup. To, aby na zajęciach wychowania fizycznego już w szkołach podstawowych, w szkołach średnich kładziono duży nacisk na elastyczność, gimnastykę, nie tylko na sporty siłowe, na bieganie, które nie jest zbyt dobrą rzeczą dla kręgosłupa, ale na utrzymanie elastyczności. Pływanie, gimnastyka i głównie gimnastyka korekcyjna. I później w dorosłym życiu, abyśmy nie zapominali o tym, że będąc młodymi uprawialiśmy sporty i to nie jest dożywotnie, żebyśmy nie zapominali o tym, żebyśmy zawsze ćwiczyli i ten kręgosłup, żeby był zawsze.